Tę robotę, żeby sobie zasłużyć. Więc <laughs> są świecące grzyby. Ogólnie świecących grzybów jest przynajmniej mm, osiemdziesiąt jeden. Oni raportują, że jest osiemdziesiąt jeden gatunków świecących grzybów, z czego przynajmniej sześćdziesiąt osiem należy do rodzaju mycena. Właściwie mykena by się to czytało prawdopodobnie, czyli po polsku grzybówka. To jest, grzy, to jest grzyb z rzędu pieczarkowców. A zobaczcie sobie, jak wygląda. Uwaga. Puh. Tak wygląda grzybówka. W ogóle do rzędu, o, moja, <laughs> moja pierwsza chwila dla mnie, do rzędu grzybowców należy wiele bardzo interesujących grzybów. Takich na przykład jak misecznica, rzęsostopek, twardzioszek, łysostopek, twardnik, twardziaczek, monetnica, szczetkostopek, białogrzybówka, grzybówka, łycznik, beztrzonka, pępowniczka, powłoczniczek, płomiennica, monetka, żyłkowiec, szyszkówka i pieniążkówka. <laughs> Okej. No więc wiele interesujących grzybów należy do, do, do tego, z czego niektóre świecą. I teraz, dlaczego świecą? No więc autorzy tego artykułu postanowili sekwencjonować